Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Jak widzicie, dzisiaj będziemy przeglądać nasze butle. Zobaczymy nasz winter sowing i co się nam udało już wyhodować w tych buteleczkach. Nie wszystkie butelki jeszcze wzeszły. Widzę, że na przykład astry dopiero zaczynają powoli kiełkować. Podobnie rudbekia, podobnie jeżówka. Jednak tych dni gorących było bardzo mało w chwili obecnej. U nas taki ciepły był de facto jeden tydzień. Więc w 7 dni kalendarzowych niestety wszystkie rośliny nie wystartują i nie zaczną one kiełkować tak szybko jak pozostałe. Potrzebują one troszkę dłużej czasu. Jak wiecie, zrobiliśmy też takie testowe wysiewy sałaty do odkrytych całkowicie palet i powiem Wam, że osobiście jestem zadowolona. Nasiona były wysiane stosunkowo stare, więc nie dziwię się, że część roślin w ogóle nie wzeszła. Natomiast bardzo duża ilość sałatek z tych świeżych nasion powschodziła bez problemu, więc powolutku małe siewki zaczynają się pojawiać. W butelkach też mamy właśnie wysiane sałaty i bardzo fajnie kiełkują. De facto metod wysiewu sałaty ja mam 4, czyli jedna to jest w chłodnym pomieszczeniu gospodarczym, jedna w inspekcie zamykanym, jedna jest w inspekcie, znaczy w inspekcie w multipaletce, która jest całkowicie odkryta. I jak zobaczycie sobie na tą multipaletkę, to widać, że ta sałata bardzo ładnie kiełkuje. Ona cały czas stoi właśnie na zewnątrz, cały czas sobie kiełkuje. Przysypał ją ostatnio śnieg, bo jak wiecie, u nas dość mocno śnieżyło. Znowu na sobotę zapowiadają śnieg i ja naprawdę z nią nic nie robię i ona sobie bez problemu rośnie. Co jest fantastyczne, można zauważyć, że te sadzonki w żaden sposób nie są wyciągnięte. Właśnie zapewnienie odpowiedniej niskiej temperatury naszym roślinom powoduje to, że te sadzonki się nie wyciągają. Dlatego winter sowing jest tak świetną metodą, jeżeli chodzi o część wysiewów, gdyż te sadzonki właśnie są zahartowane, są bardzo dobrej jakości, nie są wyciągnięte i odpowiednio przyjmują się na miejsca stałe. Dodatkowo mają cały czas zapewnioną wilgotność. Jak widzicie, u nas jest po deszczu, butelki są bardzo mokre. Właśnie wilgotność w naszych butelkach rozpoznajemy po tym, że te krople deszczu zaczynają się powoli tutaj osadzać, później się skraplają i spływają po prostu do naszych roślin. I tak sobie zaczniemy powoli. Niektóre niestety rośliny wykiełkowały słabo. Część nasion to były nasiona kupione na Allegro, zbierane przez innych amatorów ogrodników. Część roślin była kupiona od producentów, część była roślin z nasion, które już posiadam od kilku lat, więc jeśli coś nie wzeszło, to ja jakoś tam szczególnie się nad tym nie będę głowiła. Akurat na jeżówkach mi nie zależy szczególnie, ponieważ jak wiecie, 74 odmiany jeżówek pojawiły się w tym roku w moim ogrodzie i głównie będzie zależało mi na podziale bryły korzeniowej, a nie na samym wysiewaniu tych jeżówek, gdyż uzyskam albo różowe, albo białe kwiaty. Natomiast ja sprowadziłam już te jeżówki, które chciałabym bardzo u siebie w ogrodzie mieć, ale jeszcze jest ponad 20 odmian, które mnie fascynują i myślę, że docelowo u nas się znajdą.
Więc zaczynamy po kolei. Jak wiecie, ja sobie opisuję każdą właśnie buteleczkę. Niektórych nasion wysiałam na przykład 5, więc też nie mogę się spodziewać, że nie wyzeszło mi 20, skoro tyle nawet nie wysiałam. Jak widzicie, pierwsza jest drakiew purpurowa i jak się przyjrzymy, ta sieweczka tu jest bardzo ładna. Natomiast te dwie mniejsze powoli dopiero się pojawiają. Widać tam jeszcze nasionko, które leży. Ja w zeszycie zawsze sobie notuję, ile mniej więcej nasion danej rośliny wysiałam do butelki, z tego względu, żeby później nie być rozczarowaną, że coś bardzo kiepsko kiełkuje i czemu tak jest. No jeżeli mamy 5 nasion, to naprawdę powinniśmy się cieszyć, że w ogóle 3 z nich wzeszły. Przegorzan. Niestety nie wszystkie rośliny mają takie super kiełkowanie, na przykład jak pomidory, czy na przykład jak pelargonie, które według mnie fantastycznie kiełkują. Tak samo petunie. Są to moje ulubione kwiaty, które mają najlepsze kiełkowanie i wiem, że dokładnie tyle, ile wysieję, to praktycznie mogę 2% z tego nie uzyskać sadzonek. Kolejny jest przegorzan. I jak widać, przegorzan też różnorodnie kiełkuje. Nie zawsze te wszystkie nasiona są takie bardzo, bardzo żywotne. Jedne potrzebują chwilkę dłużej. Mi w zupełności te 6 sadzonek, jeżeli one wykiełkują, będzie wystarczało i nawet teoretycznie wystarczą mi 2. Wiem, że to jest roślina, która bardzo szybko się rozrasta, więc nie zależy mi szczególnie na tym, żeby jakoś bardzo dużo jej do ogrodu wprowadzić. Kolejna buteleczka to jest stokrotka pełna i stokrotka wzeszła wspaniale. Jak widzicie, cudowna. Mojej mamie bardzo zależało na stokrotce, więc ja podhoduję jej dość mocno w tej butelce te roślinki i wszystkie te sadzonki zawiozę po prostu do mojej mamy, a mój syn sobie ostatnio w ogrodnictwie stokrotkę czerwoną pełną kupił i powiem Wam uczciwie, że ślicznie zdobi nasz taki deptaczek przy podejściu do domu. Tam obok jest taki płytki stosunkowo inspekt zrobiony, taki skalniaczek, no i tam sadzimy przeróżne roślinki. Kolejna to jest już to jest w ogóle testowo też było, pietruszka korzeń. Zobaczcie na to. Czyż nie fantastycznie wzeszła? Powiem Wam, że u mnie w gruncie jeszcze pietruszki nie widać w ogóle. Wiem, że ona tam będzie kiełkowała, no bo to były dokładnie te same nasiona. Natomiast być może ptaki gdzieś tam rozdziobały, rozgrzebały, bo jednak ja mam bardzo dużo tych ptaków u siebie w ogrodzie. Mamy też kilka gniazd z ptaszkami, bo i gołębie, i rudziki u nas mieszkają, i sikorki w tujach zrobiły sobie mieszkanko. Więc możecie śmiało wysiewać pietruszkę i zaraz dojdziemy do którejś butelki, która ma naniesioną datę. I wtedy będę w stanie Wam powiedzieć, kiedy dokładnie to wysiewałam, a jeżeli nie, to w poprzednich filmikach zobaczycie, kiedy robiłam wysiewy. Kolejna Roślina to jest lwia paszcza, odmiana karminowa. Jak widzicie, lwia paszcza również przepięknie wschodzi, ale też bardzo nierównomiernie. Kolejna jest szałwia trójbarwna, jedna z moich ulubionych szałwi. Ona, akurat ta butelka, niestety, ale się wywróciła przez ostatnie wiatry halne. Gdzieś po prostu zawiało i pomimo tego, że ja przytwierdziłam sznurkiem do poręczy te wszystkie butelki, pozostawiałam cegłami, gdzieś niestety, ale ta szałwia się wywróciła, ale się nie przejmuję tym, ponieważ mam drugą butelkę z szałwią trójbarwną i tu już się nic nie wydarzyło. Później mamy tak, kolejna roślinka. To jest lewkonia ciemnoróżowa w takim biskupim kolorze. Jak widzicie, lewkonia przecudownie kiełkuje. Dużo osób właśnie na grupie czy na Facebooku, jak rozmawiamy, czy prywatnie gdzieś tam pisząc do mnie maile, informuje o tym, że po prostu bardzo słabo im niestety, ale kiełkują lewkonie. No jak widzicie, w tej metodzie winter sowing ta lewkonia po prostu kiełkuje wspaniale. Tu mamy trawę, ostnicę pony. Wy nie wiem, czy do końca zobaczycie. Tam w ogóle jakieś dwa chwasty się nasiały, natomiast ta ostnica tam jest. Bardzo ciężko, bo ona ma takie naprawdę cieniutkie włoski, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Niestety nie jestem w stanie Wam tego <laughs> pokazać. Później mamy pozłotkę kalifornijską i zobaczcie. No cudowna. Więc bez problemu tą roślinę będzie można sobie za jakiś czas otwierać, kiedy te temperatury się unormują u nas tutaj w regionie. Tak jak Wam mówię, niestety w weekend mają być znowu przymrozki, znowu ma śnieg do nas zawitać, ale ja te butelki w tej formie zostawiam, nie okrywam niczym, nie zakręcam, nie zabezpieczam, nie dogrzewam, nie wynoszę do ciepłych pomieszczeń. One tu stoją, one stały na minus 16 stopniach i do dnia dzisiejszego wszystko żyje. Tu mamy wieczornik damski i wieczornik damski wysiałam zarówno do butelki odmiana fioletowa, jak i do foremki po pieczarkach i bardzo ładnie i tu, i tu wsszedł. Tu jest na przykład drugi wieczornik damski, odmiana biała. Kolejna to jest stokrotka pusta. I widać, że te jednak puste kwiatuszki stokrotki trochę gorzej wzeszły. Ja ich nie wysiewałam jakoś dużo, więc i tak jestem bardzo zadowolona z efektu. Następny jest jarmuż w miksie. No i zobaczcie, nie da się warzyw wysiewać? Jasne, że się da. Wszystkie kapustne możecie śmiało w ten sposób wysiać. Brukselkę, kapustę, czy czerwoną, czy białą, czy kalafiory. Romanesco też wysiewam w ten sposób, tylko troszkę później. Natomiast wczesny kalafior bora jak najbardziej możecie wysiewać. Jak widzicie, jarmuż też się pięknie udaje.
Tu jest Silene, tej rośliny nie mam i trochę mnie poniosło, jak widać, Matko Boska. Trzeba będzie to przerwać, nie będziemy pikować, będziemy przerywać. Kolejna jest rudbekia dwubarwna i ta rudbekia wzeszła pięknie, natomiast rudbekia Cherry Brandy i Green Eye nie wzeszła jeszcze w ogóle. Gdzieś tam widzę, że powoli się budzi, ale niekoniecznie. Tu jest goździk chiński, odmiana Chianti. No i jak widzicie, ta metoda naprawdę daje radę, bo często są takie pytania, a dobra, siejecie do butelek, ale czy faktycznie coś tam w tych butelkach kiełkuje? No jak widzicie sami, no bez oszustw <laughs> kiełkuje. Tu jest dziewanna różowa i fioletowa, też za dużo wysiane, więc będziemy robić przeryweczkę. Ja dziewannę mam akurat w ogrodzie tylko w standardowym żółtym kolorze. Jak wiecie, mam odmianę Honey Dijon, dwie sadzonki, więc teraz bardzo chętnie wprowadzę dziewannę różową i fioletową, żeby dodała ona takiego kontrastu kolorystycznego moim roślinom. Ona rośnie do około metra wysokości. Tu jest również szałwia trójbarwna, czyli mam 3 opakowania szałwi trójbarwnej i ta też się nie wykiprowała, nic się jej nie stało. Jak widzicie, bez problemu ona bardzo ładnie kiełkuje, więc lecimy dalej. Tu mamy na przykład jeżóweczkę bladą, tak zwaną palidę. Nie wiem, czy kojarzycie, ona ma takie właśnie standardowy jeżowy ten środeczek, a później te płatki tak jakby zwiędłe, wywinięte bardziej ku dołowi rośliny. Przepiękna roślina. Zobaczymy, czy wzejdzie. To są nasiona kupne z prywatnych zbiorów. Tu na przykład żurawka. Ostatnio Wam pokazywałam żurawki, które zakupiłam w ogrodnictwie. U nas cena żurawki to 12 zł, a dziewczyny na grupie mówią, że po 25 są u nich, więc cena zaporowa. 4 żurawki, no i nie ma stówy, a paczka nasion 3,50. Więc jak widzicie, w tej metodzie winter sowing śmiało można też wysiewać. Jeżeli chodzi o ten mech, ja się tym mchem nie przejmuję, to jest gdzieś tam naturalny proces, który zachodzi w glebie. Jednak ta gleba była poddana i działaniu słońca, wiatru, śniegu, mrozu, ciepła, znowu zimna, więc gdzieś tam prawo ma ten mech się tak drobnie wytrącić prawo. Ale nie szkodzi to w żaden sposób roślinom, jak widzicie. Kolejna roślinka to jest ostróżka Blue Spire. To są również kupne nasiona, ich było dosłownie kilka, bodajże 10. Ja chyba wszystkie 10 nawet wysiałam. 6, 8, 10 i 10 wykiełkowała, nawet 11, 12, 13, więc chyba było więcej tych nasionek, ale dosłownie do 20 sztuk maksymalnie. Kolejne mamy gaurę. Ja już swoje gaury popikowałam, to jest gaura biała i powiem Wam, że i tu, i tu wschody są jednakowe, więc nie ma sensu gaury wysiewać na parapetach, warto ją wysiać do butelek, zaoszczędzicie miejsce na przykład dla pomidorów i papryk, które teraz będą Wasze parapety okupowały. Tak samo, a właśnie mój gołąbek przyleciał do mnie, bo widzi, że jestem na balkonie, więc wie, że będę mu sypała nasionka za chwilę.
Więc możecie śmiało sobie gaurę wysiewać do butelek, zbierać swoje nasiona, wysiewać albo kupić gotową paczkę nasion. Firma Toraf wypuściła. Tu na przykład widać, o, tu jest ostnica również i tu już widać jakieś trawki. One tak się położyły delikatnie, nie przeszkadza. Jeżeli te wszystkie nasionka wykiełkują, będę później kępkami przesadzała, żeby po prostu sobie je wszystkie odpowiednio wkomponować w moje rabaty. Tu jest również gaura biała. Jak widzicie, przepięknie nasiona gaury kiełkują, więc ja tej gaury widzę będę miała do bólu, więc trzeba będzie ją rozdać. Dalej mamy wiesiołek i to są też nasiona z Allegro. Jest napisane wiesiołek nasiona Allegro. Mamy bardzo dużo tego wiesiołka i to jest wiesiołek w kolorze różowym. Jak wiecie, wiesiołek występuje zazwyczaj w kolorze żółtym, ale jest też różowy. Ja mam dwie sadzonki i postanowiłam sobie jeszcze wysiać. Tu na przykład mamy przetacznik kłosowaty. Więc przetacznik też można wysiewać i zobaczcie, ile tu jest nasion. To jest i tak niecała paczka wysiana. A też przetaczniki nie są tanie, bo u nas bodajże 12 albo 15 zł kosztuje przetacznik, więc warto sobie faktycznie samemu te roślinki poogarniać, żeby było wszystko tak, jak być powinno. Tu są buteleczki na przykład, które jeszcze nic się nie dzieje. Na przykład tu jest werbena ogrodowa. Nasiona widać. Tu mamy kolejne i tu jest na przykład, o Jezu, co tu pisze? Astry królewskie. Tu jest właśnie Rudbeckia Cherry Brandy. I też się na razie nic nie dzieje, ale ja się tym w ogóle nie przejmuję, bo jak widzicie, tu już powoli zaczyna kiełkować, a wczoraj jeszcze nie było nic. I tu nam kiełkuje kupidynek, to jest taka roślina biało-fioletowa, bardziej na suche bukiety. Kolejne buteleczki, które nam wykiełkowały, to mamy też nasiona z Allegro. O, 25.01 były wysiewane wszystkie te butelki. I tu macie jeżówkę Raspberry Truffle. Jak widać, bardzo ładnie kiełkuje. Pozostałe nasiona też wykiełkują. Raczej te odmiany nie uzyskam, ale jeśli będą różowe, to moja mama chętnie je wszystkie przyjmie w tej buteleczce. Mamy krwawnicę pospolitą. I krwawnica też zeszła rewelacyjnie. Powiem Wam, że ja sobie nie wyobrażam znowu pikować takich drobiazgów. Jedyne rośliny, na które ja się odważę na pikowanie, to jest tych drobnych, to jest petunia i to jest poziomka. Natomiast resztę <laughs> roślin nie lubię takich drobiazgów pikować, więc bardzo się cieszę, że one sobie tu do końca kwietnia, początku maja będą siedziały w tych butelkach, do tego czasu podrosną i ja będę mogła je nawet kępkami wsadzić na miejsca stałe. Tu mamy na przykład drakiew purpurową Black Knight.
I już też powoli widać, że ta drakiew nam zaczyna kiełkować. Tu też nie było dużo nasion, to były też nasiona kupione od jakiegoś ogrodnika prywatnego na Allegro. Tu lawenda francuska. I patrzymy na lawendę. No i tej lawendy jest bardzo dużo, więc bardzo fajnie też lawenda kiełkuje. Dużo osób pisze, że też jest problem z tym, że się wyciąga, że niekoniecznie te sadzonki są później krępe, ładne, zwarte i tak dalej. Wysiewajcie w butle, naprawdę to jest świetna metoda i będziecie naprawdę zadowoleni. Widzę, że gołąb już też jest zadowolony, bo już siedzi w karmniku i wcina swoje jedzonko. Tu też jest lwia paszcza dosiewana. No i tej lwiej paszczy to ja mam tyle, żebym mogła całą wieś swoją obdzielić. Jeszcze by mi chyba zostało, więc lwia paszcza, jedna butla jedzie na pewno do mojej mamy. Tu mamy na przykład jeżówkę, nasiona własne, odmiana Cheyenne Spirit. No i też bardzo ładnie wykiełkowała. Powiem Wam, że generalnie moje nasiona ładniej kiełkują niż te kupne. Tu jest miesięcznica. Nie każdy tą roślinę lubi, ale zobaczcie, patrz. O, jakie piękne, piękne, śliczne roślinki. Dlaczego te listki są ususzone? A dlatego, że kapła na nie woda, a później przyszło słonko i je sparzyło. Więc nic się tym roślinom złego nie dzieje. Druga opcja, tak jak widzicie, na jednej roślinie jest tam nasionko. Być może to nasionko zbyt późno odpadło z listka i dlatego zrobił się on bledszy. Kolejna butla to jest drakiew purpurowa King Fire. I też bardzo fajnie kiełkuje. Mi zależało na paru sadzonkach, więc w zupełności to, co mam, jest zadowalające dla mnie. Tu dalej mamy gajlardę ościstą. I gajlarda też kiełkuje. Ona ma dość duże nasiona, fajnie się pikuje, więc tu nie ma na przykład problemu, jakbyście chcieli sobie wysiać na parapetach. Wiesiołek żółty. I wiesiołeczek też fantastycznie wschodzi, chociaż te jedne ciemniejsze, zastanawiałabym się, czy to nie jest jakaś mieszanka wiesiołka, ale na opakowaniu pisało, że żółty. Jeżówka Delicious Candy słabo kiełkuje, ale kiełkuje i tak tą jeżówką nie będzie, więc się tym nie przejmujemy. A tu jest Rudbeckia Green Eyes, czyli coś się działo, bo ja już butelkę przestawiłam do kręcenia filmu. Także kochani, ja tych nasion, jak widzicie, troszkę mam. Trochę tych roślin się uzbierało. Bardzo fajnie kiełkują. Jestem bardzo zadowolona z efektów, które uzyskałam. Na pewno jeszcze w tej metodzie w najbliższym czasie będę wysiewała sobie cynię, bo to już są jednak kwiaty, które wolą ciepło do kiełkowania. Będę sobie wysiewała dziwaczka, będę sobie wysiewała na pewno jeszcze tą cynię właśnie w kilku odmianach, bo zależy mi i na tej meksykańskiej, i na pomponowej. Chciałabym mieć przeróżne te cynie w ogrodzie, ale dosłownie parę sztuk, z racji, że ja nie potrzebuję tej cyni sporo. Już mam cynię wysianą, ale w ciepłym inspekcie w domu po prostu na parapecie i wyniesione do pomieszczenia gospodarczego.
Tam sobie one kiełkują. Chciałam wsadzać jaskry i anemony do ziemi, ale jednak ma dość spory mróz przyjść, więc na razie się z tym wstrzymuję. Pomimo tego, że wcisłam do ziemi mieczyki. Ale nasłoniłam je poliwęglanem i dlatego już teraz się tym nie przejmuję, bo poliwęglan utrzyma temperaturę, dodatkowo okryję to agrowłókniną zimową i mam to z głowy. To jest jedna mała grządka, więc jakiejś większej roboty nie będę miała. Jeżeli chodzi właśnie o wysiewy, śmiało możecie nadal wysiewać te wszystkie rośliny, które Wam pokazałam. Co prawda okres tam kiełkowania pietruszki jest dość długi, więc to jest jedyna roślina, którą bardziej poczekacie, natomiast wszystkie pozostałe rośliny nadal możecie wysiewać, a po prostu te wschody pojawią się dość szybko. Dodatkowo zahartuje się Wam ta roślina, będzie podlewana. Jeżeli umieścicie sobie tak jak ja ją na balkonie, nie macie problemu ze ślimakami. Do mnie ślimak na pierwsze piętro nie wyjdzie po to, żeby zjeść sobie jakąś jeżówkę czy szałwię, chociaż już widziałam na jeżówkach w ogrodzie, że moje ślimaki gdzieś tam się panoszą, więc muszę się za nich wziąć dość grubo i niestety obsypać jakąś chemią te rośliny ozdobne, po to, żeby te jeżówki w ogóle mieć. Na rabatach podwyższonych jeszcze się nie pojawiły, ale jednak na tych rabatach, które zakładałam, już te ślimaki są. Także napiszcie w komentarzu, jak tam wasze wysiewy, czy też bardzo ładnie Wam wszystko kiełkuje, czy z czegoś jesteście niezadowoleni. No ja osobiście na razie nie jestem zadowolona z ostróżeczek, bo ostróżeczki bardzo kiepsko wzeszły. Te kupne nasiona właśnie na Allegro. Niekoniecznie jest to gdzieś tam chyba po drodze im ze mną. Chociaż ja mam kilka ostróżek i ostróżeczek w ogrodzie, także nie jest to jakiś wielki tam ból. Zależałoby mi na tym, żeby pięknie wzeszły astry, no i oczywiście te cynie, które teraz będę wysiewać. A jeśli chcecie, możecie jeszcze śmiało sobie wysiać na przykład sałatę, możecie sobie wysiać kapusty, brukselki, brokuły, kalafiory, wszystko praktycznie cebulowe. Ja gdzieś też mam tu cebulę globo, ale ona zaginęła chyba w walce i tym, jak szukałam tych roślin. Tu na przykład już jeżówka Orange Sky wschodzi. Widać, że ona powoli już też zaczyna kiełkować, a wczoraj jeszcze w tej butelce nic się nie działo, więc to jest naprawdę szybka metoda kiełkowania, z której będziecie zadowoleni, a dodatkowo nie zajmujecie miejsc na parapecie. Wyobraźcie sobie, ile bym musiała mieć parapetów, żeby te wszystkie rośliny na tym parapecie zmieścić, jeszcze je popikować, każda, żeby miała światło, doświetlać, bez sensu. Wszystko zapewni Wam matka natura. Także śmiało siejcie i chwalcie się w komentarzach, co siejecie, czy już wysialiście, co Wam pięknie wzeszło, co niestety niekoniecznie Was zadowoliło, tak jak i mnie. Także dawajcie znać. Ja lecę teraz myć okna, bo się u nas remont i montaż okien skończył, więc mam co robić. A pogoda i tak jest paskudna, więc w ogrodzie nic bym nie zrobiła. Natomiast już za 2 dni ma być przepięknie, ale w weekend śnieg, więc wykorzystam ten czas maksymalnie ile się da i będę na bieżąco Wam oczywiście dawała znać, co u mnie słychać. Jeżeli chcecie, dołączajcie do grupy na Facebooku Bella Garden i tam z dziewczynami piszemy sobie i na Messengerze, I się wymieniamy różnymi fajnymi pomysłami, dajemy znać, gdzie są jakie promocje kwiatowe, wysyłamy zdjęcia naszych ogrodów. Rewelacyjnie tam jest, naprawdę powiem Wam, fajna grupa się zebrała, pozytywnych osób, i młodszych, i starszych, bo ja też do najmłodszych nie należę i naprawdę fajnie, fajnie tam jest. Także jeśli macie ochotę, dołączajcie, my z przyjemnością Was tam powitamy. Także kochani, ja uciekam. O, i znalazłam cebulę Globo na fajrant. Powolutku kiełkuję, ale ja mam dużo cebuli Globo. Także ja Was całuję gorąco, cudownego sezonu, życzę pięknych wschodów. Wysiewajcie, bawcie się tym ogrodnictwem, czerpcie z niego przyjemność i nie stresujcie się czymś, że coś nie wschodzi. Nie wzejdzie, to wzejdzie innym razem. Także całuję Was gorąco i pozdrawiam. Całusy, pa pa!